Jak wygląda dzień pracy Stagehanda w B W S Event Support? Masz już konto, masz umowę, zapisałeś się na joba, termin zmiany zbliża się nieubłaganie, a ty czujesz się jak dziecko we mgle? Ten film jest właśnie dla ciebie. Przed jobem warto zawsze jeszcze raz wejść na zlecenie w Cinchu. Tutaj zobaczysz jeszcze raz swoją stawkę, czas, miejsce zbiórki, często z linkiem do Google Maps i szczegóły dotyczące zlecenia. Jak się ubrać, na jakie ciężary się nastawić, ale też kto jest twoim crew chiefem, czyli po polsku kogo powinieneś wypatrywać na zbiórce. Kierownik zmiany pomoże ci przejść przez swoje pierwsze zmiany, zawsze możesz do niego się zwrócić i wspomnieć, że jesteś nowy. Nikt nie będzie się na ciebie patrzył krzywo, więc śmiało możesz pytać go o wszystko. Każdy kiedyś zaczynał. Jak crew chief sprawdzi obecność, zwykle przekazuje grupie ważne informacje. Na niektórych zmianach na przykład nie można robić zdjęć. Na niektórych zmianach będziesz podzielony na mniejsze zespoły i inny zewnętrzny koordynator będzie odpowiadał za postęp prac i to jego trzeba się słuchać. Wszystkie odstępstwa od standardowych zleceń powinieneś usłyszeć właśnie na zbiórce. Po szybkim wprowadzeniu wchodzicie na obiekt, przebieracie się, ubieracie kamizelki, kaski, rękawiczki i bierzecie się za robotę. W opisie zlecenia zwykle jest informacja, co będziesz robił. Wyjątkiem są zmiany na dużych masówkach, które nazywamy load in i load out. W skrócie, będziesz montował lub demontował dane wydarzenie. Może się zdarzyć, że przez cały dzień będziesz pchać case'y do trucków. Możesz robić opłotkowanie danego obiektu na zewnątrz. Możesz ustawiać mojo. No, opcji jest w skrócie wiele. Najważniejsze jednak, że w tej pracy nigdy nie będziesz sam. Zawsze będzie z tobą ktoś, kto ogarnia temat i na pewno ci pomoże. Z roboty nie możesz tak sobie wyjść czy odpocząć kiedy chcesz. Jest to ustalane przez crew chiefa lub innego kierownika. Jeżeli potrzebujesz skoczyć do toalety czy napić się wody, zapytaj crew chiefa o zgodę. Nie chodzi o wprowadzanie terroru. Takie obiekty zwykle są ogromne i przejście do toalety czy szatni zajmuje po prostu sporo czasu. Jeżeli nie ma cię przez piętnaście dwadzieścia minut i nikt nie wie, gdzie jesteś, ekipa przemieszcza się nagle z głównej sceny na backstage, a ciebie nigdzie nie ma. Niechciana awantura gotowa. Również czas przerwy w pracy ogłasza C C lub koordynator zmiany. Jak praca, to praca. Jak przerwa, to wyliczona i dla wszystkich. Po zakończonej zmianie wracasz do szatni, przebierasz się, zostawiasz powierzony sprzęt i możesz wyjść. Kolejne kroki należą do szefuncia B W S-u, czyli crew chiefa. On zamyka zmianę, podaje informacje zwrotne o minionej zmianie i poszczególnych pracownikach. Te informacje trafiają następnie do superwizora zlecenia, który oficjalnie zamyka zmianę w Cinchu. Dzięki temu kasa, niczym Robert Kubica, pędzi do twojego portfela.
Po zamknięciu zmiany przez C C twój rating zwiększy się o jeden lub dwa, jeżeli popiszesz się na tyle, aby załapać się na bonusowy punkt. To pozwoli ci z kolei na wskoczenie na kolejne szczebelki na drabinie finansowej i zleceniowej w B W S-ie. Robota zrobiona, zmiana zamknięta. Pierwsze koty za płoty. Jeżeli masz jakiś fajny komentarz do zmiany czy do konkretnych osób, z którymi pracowałeś, możesz dodać na ich temat opinię. Zobaczy ją tylko superwajzor zlecenia. No i to już wszystko. Wypatruj kolejnej zmiany.